Z tej strony Abrams. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was bitewkę na KW-5, czyli ósmotirowym radzieckim czołgu premium ósmego poziomu, rozegraną znowu przez Killera na mapie Karelia. Bitwa oczywiście standardowa. Powiększę trochę mapkę. I wiemy wszyscy, że ten czołg ma słabą armatę. To jest pewnie jego jedna z wad. Pierwszą wadą to jest oczywiście mobilność, drugą armata. Tu killer będzie w miarę często sięgał po złoto, dlatego, bo mamy tutaj 167 penetracji, więc na przykład takiego IS-a 3 nie przebijemy albo lewe od przodu, a na goldzie 219, więc tutaj już może nam się udać. No jest Tiger 1, Carnarvon. Killer wybiera Tigera, bo bardziej miękki. Pierwszy strzał ładnie wchodzi, 270 uszkodzeń, a tutaj alfy mamy 300, więc poniżej średnich, ale zawsze jakiś tam damage. I jak to na mordowni, mnóstwo czołgów, przepychanie się. Tu artyleria ma pewnie piękną wrzutkę, jak się dobrze ustawiła. Carnarvon wieża chyba jest standardowy, stokowy, nie, jednak nie, ma 1600 HP, więc nie. Jest ten jest, wystaje malutki, no już się chowa. Tiger ładnie wchodzi w jarzmo powyżej średnich za 305. Odbiliśmy już 700 uszkodzeń. Kolejna osoba od nas się odbija. Wiadomo, że weak spotem tego czołgu jest ten R2D2. Tak samo ten. Jak widzimy czołg od przodu, to walimy w ta R2D2, bo tam wszystko powinno wchodzić. I tutaj korzystając, że jest taka chwila, że tak powiem, przerwy, to opowiem, że wczoraj byłem sobie w sklepie. Oczywiście narzekałem, bo nienawidzę chodzić po sklepach. Ten był akurat meblowy, z meblami, to może jeszcze mogę jeszcze wytrzymać, bo akurat jeszcze biurko wybieraliśmy dla mnie nowe, bo po zakupie monitora nowego, drugiego znaczy się, i po prostu całego sprzętu, to już zaczynam się nie mieścić. Jeszcze jak zbieram na nowy mikrofon, to już w ogóle nie będę miał gdzie go ustawić, więc poszliśmy wybierać biurka. Ale wcześniej oczywiście co? Trzeba było zobaczyć jakieś ozdoby domowe i tym podobne. A co nagle patrzę, o kurde, idziemy z moment z rodzicami. No to podchodzę do niego, Dzień dobry, czy pan to Mr. Omen z YouTube? A on mówi tak. A dzień dobry, ja jestem Abrams, kiedyś gadaliśmy na TS. No i zaczęła się gadka i właśnie wyszło na to, że on też przyjechał do sklepu kupować sobie te biurko, ale i kanapę, bo jeszcze swoich rodziców się pytał przy mnie, czy to ten stół kuchenny, na którym teraz gra, bo gra na stole kuchennym podobno, ma już 24 lata. No, więc tak wyszło, niechcąc oczywiście, nie było to zaplanowane. A tu już killer zrobił 1500 uszkodzeń. Jest ten IS, znowu dostał. No więc byłem bardzo zadowolony właściwie z tego sklepu. Pierwszy, drugi raz właściwie, bo ostatnio jeszcze spotkałem mojego starego kolegę z podstawówki w sklepie innym. No ale byłem zadowolony, że spotkałem Omena, uścisnąłem jego rękę. Pogadaliśmy sobie. No, więc zobaczyłem też jego rodziców. A tutaj stan bitwy jak na razie 6 do 7 już przegrywamy. Się rozgadałem. Jest teraz TVP V2U wchodzi. Oczywiście, bo to miękki czołg. Już 2,5 tysiąca uszkodzeń. Znowu wchodzi tu piękne losowanie 342 powyżej średnich. Jest IS. Obrót wieży trwa, trwa, trwa. Jest nie na skupionym. Udało się. Jak widzimy na razie na 11 strzałów przebiła się właśnie ta VTU się przebił za 350. 3300 uszkodzeń, 8 do 7. Będę kawałeczek przyspieszył, żeby ta bitewka nie trwała zbyt długo. Jest Muc. Tu mógł się pokusić killer o tarana. Zobaczymy, czy się pokusi. Będzie taran? Nie, jednak ucieka Muc. No, T32 go kończy. Jest teraz ten Tiger. On się od nas odbija od boku, co jest ciekawe. Już 12 strzał odbiliśmy. Znaczy przyjęliśmy, 11 strzałów odbiliśmy. 3000 już przyjął na klatę. 4000 uszkodzeń zadał. 3600 WN8 i dokończenie Tygrysa. Czy będzie dokończenie? Nie, jednak nie. Trafia, ale teraz piękny taranik, że tak powiem. Upadek na Tygrysa, dokończenie. Tu przyspieszam 11 do 8. Bitewka jest już raczej wygrana, bo nam zostały 3 ósemki, dwie artylerie. No już teraz dwie ósemki, a im również dwie ósemki, light i artyleria. Tu nas RHM przebił.
Załadowany gold. Widzimy, bo jednak lewe. Twardy pojazd. Więc trzeba mieć tego golda. Lewy jest za skałką, jedziemy dalej. Przyspieszam tutaj, bo KW-5 mobilnością nie grzeszy. 12 do 11. 12 do 12, czyli jednak ta bitewka nie będzie wygrana. Widzimy, że obijają go ze wszystkich stron killera, naszego dzisiejszego bohatera. On się odbija od lewy. Ma rozwaloną armatę, typek za PCR-ów, teraz RHM się od niego odbija. On nie trafia w RHM-a. Bardzo ciekawa i niebezpieczna sytuacja. Jest ten znowu borsuk. My go przebijamy, on na szczęście nas nie. Widzimy, że już jest na ogryzku, tylko właściwie może przyjąć od typka strzał, jeszcze żeby nie zginąć. Złoto załadowane, typek kapuje naszą bazę. Dwie artylerie tam są. Obydwie jeszcze ładują. Tu killer sam się bije z RHM-em i lewe. Typek nam rozwala jedną artylerię i 12 do 13. Tu przebijamy pod wieżę lewe i killer zostaje sam na trzech przeciwników. Jest RHM. Dokończenie, piękny strzał. Teraz te lewy. On nas nie trafia. Jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy. Czy uda nam się go skończyć? Lewek chyba jeszcze ładuje, albo... Niestety depresja. Teraz typek się o nas odbija, nie wiemy gdzie jest. Killer próbuje się kątować tyłem, żeby było mu jak najciężej nas przebić. Jest lewy, dokończenie, trzeci frag już na naszym koncie, 5000 uszkodzeń. Typek nas od tyłu gdzieś przebija, ja tutaj przewinę. A czy nie przebija? Trafia. 26 strzałów oddali w killera, 19 zablokował, 4700 odbił. Teraz on kapuje naszą bazę. Przyspieszam. Jakby zakapował teraz, to naprawdę byłoby nieźle. No i niestety bitewka chyba przegrana przez kapa.
Tak więc bitewka przegrana przez Kapa i widzimy się na podsumowaniu. A screeny końca wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła MK, Cool Headed, Stalowa Ściana i High Caliber. 5100 uszkodzeń. Killer mówił, że bardzo nie lubi tego czołgu i właśnie fajna bitewka wyszła. Uważam, że to jest bardzo dobry wynik na ten czołg. 1600 bazowego expa, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, jak na ciężki czołg również. I 30 tysięcy zarobione, bo dużo jednak golda użył. I to by było na tyle. Słuchajcie, jeszcze na koniec przypominam, że 10 czerwca, czyli w piątek już najbliższy, rozpoczyna się Euro 2016 we Francji. I pierwszy mecz rozpoczęcia Euro jest w piątek 10 czerwca o godzinie 21. Tam transmisja rozpoczyna się chyba o 20:50 na TVP1 i Polsacie i zagra Francja z Rumunią. Więc to tak tylko dla przypomnienia, jakby ktoś nie wiedział i się tym interesował. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał jeszcze jakąś waszą bitewkę, wysyłajcie ją na e-mail wotabrams106@gmail.com i do usłyszenia.